Przed nim co? Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Twórca wszego prawy. Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Twórca wszego prawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Idzie, idzie Król przemożny, idzie Pan wielce wielmożny. Idzie, idzie Król przemożny, idzie Pan wielce wielmożny. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Idzie, idzie światłość wieczna, idzie ku nam moc przedwieczna. Idzie, idzie światłość wieczna, idzie ku nam.